Życie dzieci zazwyczaj pełne jest miłości, kolorowych zabawek i wielu wesołych wspomnień. Są jednak dzieci, dla których te kolory to jedynie kolory rozweselających obrazków na ścianach klinik i przychodni, zabawki to wyłącznie atrybuty potrzebne do rehabilitacji, a wesołe wspomnienia dotyczą tylko pozytywnie rozwiązanego zadania podczas wizyty u specjalisty. Asia Kozak to jedno z takich dzieci. W wieku niespełna dwóch lat lekarze stwierdzili u niej ostre zapalenie mózgu, z którym przez kilka tygodni mała dziewczynka dzielnie walczyła na ojomie. Dziś, blisko osiem lat od tych dramatycznych chwil, Asia praktycznie codziennie wciąż musi walczyć o powrót do jak największej sprawności ruchowej oraz pracować nad poprawnym wysławianiem się. Rehabilitacje, wizyty u lekarzy, konsultacje i zabiegi. To wszystko niestety kosztuje. Asia i jej rodzice codziennie dają z siebie sto procent zaangażowania, wiary i siły. Ty możesz pomóc im, dając od siebie zaledwie jeden procent. Przekaż jeden procent podatku i pomóż Asi postawić kolejny krok na długiej drodze do zdrowia.